Cześć, tu Madzia, ze mną jest Wojtek.
Jestem. Dzień dobry.
Jestem ja, mamy Farming Valley Minecraft. Będą zbiory dziś jakieś? Zobacz, czy ananasy już są. Ile one tam dorastają?
Coś tam jest do zebrania, ale widzę, że mamy trzydzieści jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć.
To i tak... A nie, no, no dobra.
Więc nie wybudujemy dziś. Znaczy wybudujemy, ale w następnym dniu pewnie.
E, tak, ale wiesz, jeszcze kwestia jest tego, że y, ja potrzebuję jednego staka drewna bodajże. Tak.
A, to i tak. No, spoczko.
Więc to ja już na spokojnie sobie pozbieram. E, to czekaj. Co tu się stało się? Oj, tak trzeba nam jagody ogarnąć.
Dobra.
W sensie takim, że drzewo wyrosło i...
Pająk, pająk nie. Nawet nie myśl o tym, że kurde będziesz łaził po naszych sadzonkach. Do widzenia!
Dlatego mówię, że trzeba wcześniej kłaść się spać.
Sayonara.
Dobra, ja tu trochę dosadzę, skoro nie mam, wiesz, takiego pędu, żeby to zbierać.
A, ja nie mam konewki.
Dać ci?
Daj mi, ja podleję to, co mogę.
I widzisz, co się tak stało się z tymi, z jagodami.
E, wiesz co, bo tu chyba drzewo wyrosło i zniszczyło, no.
Drzewo wyrosło i liście, ta. Ja gdzieś za blisko musiałam posadzić. Już tak blisko sadzić nie będę.
Ale to czekaj, my chyba mamy gdzieś, czekaj, to są te me...
Jeszcze gdzieś są. Tak, na pewno są.
melonberry chyba. A, mamy, dobra, to ja to do, do ogarnę.
Jeszcze na bank są. No czekaj, wiesz co, ja od razu zbiję o to drzewo, żeby nie było za blisko, a te zetnę stąd.
Bo nam jeszcze z jagód brakuje czarnych jagód, jeżeli się nie mylę, blackberry.
Blackberry, no.
Ale to ja nigdzie nie widziałem, więc...
Oj, to wiesz, to teraz będziemy mieli wszystko wybudowane, możemy się szlajać i sobie coś znaleźć, nie? A czekaj, bo...
Ja chcę samolot.
<laughs> Ale masz pragnienia.
Hm.
To czekaj, nie, dobrze, w pobliżu nie ma żadnej brzozy, możesz mieć samolot. E, dobrze, ja idę, bo ja widzom nie pokazałam enchantu, jak on tu wygląda.
Hmm, taki prosty, podstawowy.
O, dobra. To, a, to już z lapisem się zaklina. Czekaj, idę sobie pozaklinam. Zaklę sobie kilofik i y, mieczyk. Mamy lapis? Mamy nawet lapisu trochę.
Powinien tam gdzieś być jakiś...
Bo zbrojki nie będę za- zaklinała, dopóki nie mam diamentowej, bo to nie ma sensu. Ale mieczyk, proszę bardzo. Tylko ostrość cztery. Co za beznadziejny miecz. O, ale słuchaj. E, jak będę kilofem zabijała, mam e, X P boost trzeci.
O, nice.
Na kilofie, to wiesz co, od razu... A, nie stać mnie. Ojoj.
Ojoj.
<laughs> No tak, bo do dwóch mi poziomów zabrakło. E, to nic, to, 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 to się ogarnie w takim razie. Ja wracam do ścinania drzewek. Mhm, to nasze drzewo zostaje. Tu jeszcze coś gdzieś zostało? Tak. O, i niech to wygląda.
I na razie nowych drzewek nie sadzę.
Mhm, tutaj też na razie też nie będziemy sadzić właściwie żadnych nowych tych. Mamy...
Chociaż e, i tak będziemy potrzebowali jeszcze sto dwadzieścia drewna bodajże do tego e, kościoła.
Czego?
Ale to wydaje mi się, że tutaj nam wystarczy z tych wszystkich, co ja nasadziłam, bo tego jest pełno.
Może, może, no. Dobra, chyba wszystko podlałem.
A ja na razie będę zbierała, wiesz, jeszcze w tym y, tego dnia drewno. Jutro sobie to wsadzimy. Czy ty podlałeś wszystko?
Tak.
Dobrze.
Zwierzaczki, coś tam, ten, te. O, krowa jest duża.
Już urosła?
Mhm.
Szybko.
No fajne są te bloki, te, te, te laki. One nie kosztują dużo, tysiaka tylko.
A widzisz, jakbyś nie kupił tego bloku, mielibyśmy już dzisiaj.
No wiem.
No.
O Jezus, ona z tymi oczami to jest komedia.
A ja już nie mam oczu.
No nie. E, dobra. E, ty nie ogarnęłaś zwierzaczków, tak?
Nie, nie, ja od razu poszłam na ten, na drewno.
Ale wiesz co ci powiem? Tej krowy nie da się... Nie da się doić, ani nie da się jej pogłaskać.
A czym ty ją chcesz doić?
Nie wiem, dojarko?
Nie, miską się ją doi.
Ta mleko to takie grzybowe? <laughs>
Fu.
Nie, ale nie możemy, nie możemy nic z nią zrobić, także nawet nie możemy jej wyczesać, ani jej pogłaskać, więc ona po prostu sobie funkcjonuje.
W sumie nie funkcjonuje. Zastanawiam się nad smakiem mleka grzybowego.
Nie wiem, nie piłem.
A ja też nie, nie wiem, czy bym chciała. Właśnie się nad tym zastanawiam.
Nawet nie wiem, czy takie jest. Ja się ostatnio dowiedziałem, że jest...
O, kostkę grzybową w mleku rozpuszczasz i masz.
<laughs> Ja się ostatnio dowiedziałem, słuchaj, że jest mleko z groszku.
O, to tego też nie wiedziałam. Ja bardzo lubię migdałowe.
A ja zależy. Najbardziej chyba z tych wszystkich takich roślinek to owsiane lubię.
Owsiane tako, sojowe też tako.
Owsiane i sojowe, no to to najlepiej. Najlepiej.
Ale migdałowe jakoś najlepiej mi wchodzi.
No kurde, ty, ją można do, do, cały czas doić.
No tak, dlatego ci mówiłam, że mamy te, teraz już nieskończoną ilość zupy grzybowej.
Super, to zrobiłem trochę.
Ale wiesz co? Ja wiem, powinno być tak, czerwona krowa powinna dawać zupę pomidorową, a ta brązowa krowa grzybowa grzybową. O.
Jest to plan.
Jeszcze tylko kluski do grzybowej i już.
Kurde, te zupki trzeba...
Do grzybowej, do pomidorowej.
I trzeba ręcznie... A, one się w lodówce widzę na osiem stakują tylko.
No to i tak lepiej niż w normalnym Minecrafcie, gdzie się wcale nie stakują.
No, no właśnie. Dobra, idę standardowo zobaczyć... Yy...
Kim jesteś i co tu robisz?
Co tam masz?
Koń szkielet. I to nie jest mój koń. Właśnie, gdzie mój koń?
Może się pojawił.
To lepiej niech się nie pojawia. Wiesz, co to oznacza?
Dobra, idę, idę zobaczyć, czy jakieś nowe recepturki są.
Muszę blender. Chociaż, kurczę, jeżeli ja teraz cokolwiek kupię...
Nic nie kupujesz dzisiaj.
No czekaj, no a jak będzie receptura nowa, to trzeba.
No to receptury, receptury nie są drogie.
Pumpkin stew.
Było.
Kurde, nie wiem, czy my mamy. Chyba mamy pumpkin stew.
Było, bo ja pumpkiny jakieś pamiętam. Dobra, czekaj. Gdzie mój koń?
Matko, co was tu tyle w tym domu?
Czy ty zabrałeś mojemu koniowi siodło?
E, nie.
Nie wiem, gdzie ten kostek polazł. Wziął przykład z twojego.
Tak, a mój tam gdzieś <laughs> pewnie jest. Dla odmiany.
No właśnie, na dobrą sprawę żadnego nie widzę. Trzeba te drzewa wszystkie powycinać, bo tu burz się zrobił. Oj, ja głodna jestem. No już tego nie bardzo mogę jeść. Idę jagody pozbieram, będzie lepiej. Chyba że to mój kostek.
Jestem ciekaw, ile przed tym, przed tym końcem miesiąca zarobimy.
Ty, to mój kostek, a gdzie on stracił siodło?
A, czyli masz, masz go, ale bez siodła?
No tak, bo mogę na nim siąść.
A możesz go prowadzić?
No nie mogę go prowadzić, bo nie mam siodła.
To nie wiem.
Wiesz, że już dawno po Prima Aprilis.
Wiem, ale ja nie maczałem w tym palcy.
No. A co innego?
<laughs> Też nie.
<laughs> No dobra, podjadłam.
Chyba że nie wiem, coś go uderzyło albo coś, ale chyba nie powinno spadać siodło.
I siodło by mu wypadło? No nie wiem. No ja na nim i tak mało jeżdżę, ty bardziej na swoim jeździłeś. Nie wiem, gdzie jest twój w ogóle.
Gdzieś się szlaja standardowo.
Dlatego, że ja nie ścinam, bo nie chcę. No bo na tego mogę siąść, otwieram, no ale nie ma ten siodła, więc nie wiem, o co kaman z tym koniem.
Dobra, sprzedaję trochę tych rzeczy. Dobra, i mam nadzieję, że to te trzydzieści dwa ka będziemy mieli.
Były jakieś zbiory w ogóle?
E, wiesz co, no ja zebrałem trzy cebule chyba tylko.
Mm.
Czekaj, tak jeszcze. Słuchaj, teoretycznie mogę melonów trochę jeszcze sprzedać.
No wiesz co, ja jabłka sprzedam.
Tak na wszelki wypadek.
Mam rybę surową, mogę sprzedać jedną.
Dobra, to wiesz co, zostawię nam dwadzieścia melonów. Tutaj też mamy kupę jabłek.
To jabłka sprzedawaj i tutaj, wiesz, z tych drzew pełno.
To ja, ja staram się zostawiać każdego po dwadzieścia po prostu.
No to tak zrób.
Więc sprzedajmy to. Myślę, że... Znaczy na pewno będziemy mieli te trzydzieści dwa tysiące, to, to, to tego jestem pewny, także na spokojnie.
A zaraz ja jeszcze.
Kocie, przestaniesz mi tam miauczyć? Dziękuję. Przestań.
<laughs> Odpowiedział ci. I tak ładnie.
Przestań miauczeć. Obiecuję, ja tego kota kiedyś wypatroszę i położę nad kominkiem.
<laughs> Wypchasz tak ładnie.
Tak.
O, w ogóle mnie to dziwiło, że kiedyś taka moda była na takie wypychane zwierzęta i to były dekory w domu.
No. Albo też ten... Z norek. Te wszystkie...
Futra?
Znaczy no, no... Nie, moja babcia, jeżeli dobrze... Nie, moja babcia miała z lisa szalik taki.
A, były takie, były.
A z futer to chyba nie bardzo, ale takiego lisa to wiem, że na pewno miała.
A co tu mamy?
Ale teraz to już no, ludzie bardziej od tego odchodzą, no bo to...
No już tak. Wojtek, wiesz co, zrób jeszcze jedną skrzynkę i ona będzie na narzędzia. Bo tutaj, gdzie są te wyrzutki potworowe, to już mi się nie mieści nic, wiesz?
Dobra, robię. Zrobiłem sześć.
Dobra, to popostawię jakoś tutaj coś się zrobi.
Dobra, to tu ją postawię, niech będzie.
Tego nie chcę.
Albo nie, czekaj, postawię ją nad, nad craftingiem.
A tu miałam sprzedać to i jabłka miałam sprzedać. Czekaj, co ja tu jeszcze? Tutaj drewno. To moje jedzonko, tego nie chciałam. To tu, to tam. A, młotek. A, ty masz moją konewkę, dobra.
Tak, tak, tak.
E, to jeszcze
A czekaj, ja miałem ich tą ścieżkę zrobić, zapomniałem.
to. Tak, zaczął stawiać skrzynkę i poszedł.
<laughs> A co miałem zrobić?
No myślałam, że wszystkie poustawiasz od razu. Te skrzynki, co, co tam stworzyłeś, nie?
Wszystkie? No po co tyle skrzynek?
E, wiem, w sumie. Dobra, i tu to. No i tutaj będziemy mieli o narzędzia. Narzędzia, łuki, jak będziesz potrzebował. Strzały.
No łuki to bardziej na te... Na jeźdźców zagłady.
Nie wołaj wilka z lasu.
Wydadzą.
Czekaj, mamy... Czemu to się nie zestaczyło? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście pół swaka. No to powinno wystarczyć.
Bardzo ładnie.
Co to tu robi? Patrzę, co tu jeszcze jest sensownego i bezsensownego. Dobra. A, tak, ja mam porządek, ja bym coś zjadła może, może rybkę jedną. O, spoko. Dobra. E, tu jagody. Kurczaki ogarniane, tak?
E, tak, ogarnąłem wszystkie zwierzaczki, no.
O, jajko! Widzisz, ogarnąłeś i od razu się zniosły. One bra- im brakuje twojej ręki.
Ja już nie wiem, jak te zwierzaki działają. Ja już jestem pogubiony <laughs> człowiek.
Ja ci już mówię, im twojej ręki brak.
No to chyba ja będę musiał się nimi zajmować. Dobra, czekaj, tak się zastanawiam, jak to jeszcze ścieżki porobi.
Tylko jeden podszedł i się patrzy na gniazdo. Patrzy, czy się zniesie, ale chyba nie.
Tak zrobię? Nie zrobię tak.
Dobra, to zostawię. Zniosłeś się? Nie zniosłeś, to spadaj. Tu jak drzewa powyrastały, bo te sadzonki pospadały.
A, no tak, bo przecież sadzonki jak spadną, to się sadzą.
Tak, właśnie widzę, jak to się zrobiło. Wiesz co, ja jeszcze trzcinę zbiorę, sprzedamy.
Dobra.
Idziemy spać. Więc weź się tam zbieraj do domu.
No już kończę tutaj.
Bo ja nie wiem, gdzie ty tam jesteś. Tak na dobrą sprawę.
Ale on chyba, chyba nie zdąży tego ratusza wybudować w odcinku.
Nie, w odcinek to raczej na pewno nie zdążę, ale kwestia tego, żeśmy go postawili projekt, nie? O to mi najbardziej chodzi. Ja ten busz będę musiała tu ściąć.
No, trzeba będzie, bo te, te sadzonki, czekaj, nawet te sadzonki stąd może pozabieram na razie.
Przesadziłam. <laughs> O. Czekaj, stąd też można je wypatroszyć. O. A tam z tyłu niech już sobie rosną.
Bo tam z tyłu to widzę gruba dżungla
No, no wiesz, to co rosło, to wrzucałam od razu.
zrobiła.
Dobra, kto dzisiaj śpi?
Eee, chyba ty?
Tak, bo ja ostatnio spałam. Dobra, dobranoc. Tak, wyspałam się. Dzień dobry. Ile?
Mm, trzydzieści cztery.
No, to dobrze. Mamy kukuryckę, ja zbieram. Ty dzisiaj czy jutro, ta konewka?
Dobra, to yy, chyba jutro.
Panie, idź pan stąd!
Dobra, to ja zabieram wszystkie rzeczki, które mamy.
Kiedy i gdzieś się pan urodził? Czekaj, a jak ja... O, jeszcze jeden pan.
Podleję tutaj szybko jeszcze.
Chcę zobaczyć, czy kilo faktycznie ekstra boosta mu daje. No może. Dobra, to ty popodlewaj. Ja zaraz pójdę zwierzątka ogarnę.
W sumie wiesz co, zostanie nam trochę kasy. Zobaczę, czy będzie nowa receptura. Jak nie, to może kupię jeszcze te lucky bloki?
Możesz spróbować.
Bo myślę, że na, na dwa nam na pewno wystarczy, to najwyżej rozbijemy każdy swój i zobaczymy, co tam wypadnie, bo aż jestem ciekaw, co z nich wypada.
Mhm, dobra. No na razie krowy.
No na razie krowy, ale myślę, wiecie co też, że mm, chyba przed końcem pory roku e, tu Magda będziemy musieli pole poszerzyć, to na pewno.
No, to się tym może zajmiesz. Ja w ogóle tak teraz myślę, że trzeba byłoby, żebym ja się wybrała do miejskiej kopalni, bo jak już mamy y, Silvera, nie?
E,
To trzeba byłoby w przyszłości poza Silverem mieć tego. Kolejne te na ulepszenia.
no, potem jest chyba złoto i coś jeszcze, nie pamiętam jak to tam szło konkretnie.
No właśnie. Więc widzisz.
Zaraz, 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 bo ja muszę coś zobaczyć. Sunday, Friday. Nie, dobra, dzisiaj masz otwarte, powinieneś mieć.
No to to z nim tam... Czekaj, ja pójdę jeszcze zwierzęta ogarnę. No i w sumie możesz... O, jest kolejne jajko. O, dwa jajka!
No proszę, nie tam się.
Wiesz co? Wydaje mi się, że zaczynają się nieść, jeżeli ty też je kochasz, bo ty ostatnio ich nie kochałeś, tylko ja je kochałam.
No może właśnie, może właśnie trzeba, może właśnie muszą dwie osoby w takim razie. Czekaj, ja im tu żarcie dosypię.
To dosyp. Ja już wszystkie wykochałam.
A, bo się nowy też wykluł, czyli możemy kolejnego, no to kolejne jajko wrzucę.
A to też. To wrzucaj. Z krowami nie ma takiego problemu, masz. Pokochasz i, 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 i już.
No oprócz tej, no, wiadomo której krowy.
No.
Ale plus jest taki, że przynajmniej nie jest darmozjadem i nie potrzebuje jedzenia. <laughs>
E, tak, to, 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 to swoją drogą, to po pierwsze jeju, jakie ona ma oczy. E, ale wiesz, przy okazji też fajnie, bo da, od razu daje zupę grzybową, nie musimy robić drewnianych miseczek, nie musimy robi- grzybów zbierać.
Halo, Julif. Eee, czegoś mi brakuje.
A przetopiony cały stone?
Właśnie nie wziąłem całego stone'a chyba. Bo ja tu wsadziłem
Tutaj masz sześćdziesiąt cztery i tu.
sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery. O, no dobra, chyba wystarczy.
Jak coś ja dorzucam tu jeszcze na szybko. Oj, wiesz co, trzeba będzie jeszcze po stone'a iść na kościół, bo tam też szedł stone, nie?
Ja muszę coś zjeść.
Coś mi się wydaje.
Mm, tak, ale tam już nie jakoś wybitnie dużo.
Nie, tam dużo nie było właśnie. Dobra, wiesz co, ja idę do miejskiej kopalni, trochę sobie poryję.
Dobra.
Taką razą. A gdzie ja tutaj mam?
Halo, Julif, nie uciekaj mi.
Dół. Nie wiem, co to jest coś nowego, ale w dół to chyba dół.
Dobra, kupiłem, <laughs> stoi mi dwa tysiące, Boże, jaka bieda. To jest duże? Oż mordę.
No, teraz znajdź miejsce.
Powiem ci, że ten ratusz to by fajnie stał na miejscu tej... Tej, tej... No. Jak to się nazywa?
General Store.
Eee, nie, tej naszej yy, księżnej.
Godleski. No.
Tego, tego.
Poszłam do kopalni, nie wzięłam pochodni.
Ale ja tu muszę drzewa zniszczyć, bo chyba on ich nie zniszczy.
Czego ja tu mam jeszcze tak daleko? Oj, idź kurczak. Czy ja mam jeszcze gdzieś niżej coś? Nie, no chyba nie. No tu mam oświetlone. Się zastanawiam, że chyba wzięłam... Oj, idź. Wiedziałeś, że młotem można kurczaka zabić?
Nie.
No ja się właśnie dowiedziałam.
Ty kurde, duże to.
Nie, bo tak patrzę, że ja teraz chodzę, ale po miejscach, które już są oświetlone przeze mnie. Ciekawe, czy w ogóle zabicie... Weź idź. Kurczaka... A ty skąd się wziąłeś? Czy zabicie kurczaka młotem, to młot mi się nabija? Nie mam pojęcia.
No to musiałabyś zobaczyć, ale chyba raczej nie.
O, tu jak ładnie nisko. Czekaj, tego sobie rozbiję.
Ja to odwaliłem, mogłem spalić to, te drzewa, byłoby szybciej.
A jest włączone palenie?
Tak. To i tak by się nic nie zapaliło.
E, kurczaki umieją latać po drabinie.
Mm, proszę, proszę, proszę.
Mi jeden z las.
A mi się wydaje, że ja coś źle zrobiłam.
W sensie?
Że źle gdzieś zlazłam, wiesz, bo mam wrażenie, bo tutaj jest wszystko oświetlone. Że ja tu musiałam już jakoś być.
No to ja nie wiem, tylko ty tam w kopalni byłaś.
No wiem, wiem. Że wzięłam nie ten, co trzeba, checkpoint wlazłam. Są tu kurczaki. O, ho, ho. So, so. Level trzeci na bucie dostałam, o.
Dobra, czy ja to już mogę postawić? To będzie miało ręce i nogi. Chyba tak.
Mhm, tu nie ma nic. Gdzie to w końcu stawiasz?
E, za tą.
Godleską?
Mm, tak.
Oj, oj, ty! Matka kura, nie.
No i co? Ja to postawiłem, a ten Julif nasz gdzie?
On może musi się zastanowić.
Ja typa tu nie widzę.
Nie ma typa?
Dobra, idę kupić dwa lucky bloki w takim razie.
A, tu jest... Aha, dobra, ja wiem, bo tutaj jest zejście na bok.
O Jezus, uderzyłem cię, przepraszam, nie chciałem.
Nie bij Julifa.
Nie, dziecko uderzyłem. <laughs>
A, to tam. To Wojtkowe wychowanie.
Tak. Ale Julif, dlaczego ty tego nie budujesz? Ej, no nie ma go, a on z reguły zawsze się pojawiał, jak się budowało.
Może znowu wolne. Niedzie- e, środę dzisiaj.
No nie, no powinien... Czekaj, zobaczę, czy on jest w domu, bo jeżeli on jest w domu, to w takim razie wcięło nam blueprinta.
Zrobisz backup, nadrobimy poza odcinkiem.
Nie, to się z game moda po prostu weźmie.
Jakiś cheater. O, tutaj od razu na sam dół zlezę.
Skoro się nie zat-, ale nie, no nie widzę go tutaj, więc może...
Możesz złazić.
Chyba że on, wiesz co, może zaczął od tego.
Od?
Od y, jakiegoś y, dołu. Dlatego go nie widzę.
Może jaka piwniczka? No właśnie, panie.
Dobra, mamy dwa lucky bloki i generalnie jestem wypapućkany z pieniędzy.
A ja cały czas tylko pięć zeta mam i co?
Ja mam obecnie sto siedemdziesiąt osiem.
A ja nie powiem, od kiedy mam te pięć zeta nawet, bo nawet nie wiem. O, matka kura jest. O, ile pani dzieciów narobiłeś dzisiaj? I co żeś pani umarła od razu? Wcześniej to, to myślałam tą kurę na cztery te uderzenia, a teraz od razu padła.
To może już tam gdzieś dobitka była jakaś.
Aha. Nie wiem, co ona tu. E, ja, ja coś mówię, ja źle weszłam. Tu jest dalej. O, znowu matka kura. O, to też jakaś śmiertelna, mocniej niż mniej.
No wiesz, może im niżej i ten, to tym trudniejsze przeciwniczki.
Przechodzone? O, tu powinnam iść dopiero. Wiesz co, ja sobie tu z- zrobię tak. Wezmę i ja pousuwam. Czekaj, to jest powrót, to to na pewno. Ale to usunę. O, i tu mam dwa metry, że... A, bo ja to podpisałam dalej, nie dół.
No, widzisz.
Będę miała tylko powrót i będę miała dalej te, te dwa. No i będzie gites. Ile ja dzisiaj wbiłam na młocie? sześćdziesiąt cztery, mało. Bo ja właśnie przez to, że to są odkryte tereny, bardziej się skupiałam, żeby same... Ej, kura, idź! Same surowce brać, wiesz?
Mhm.
Niż... E...
Ty, ty czas widzisz, nie?
Widzę, tak, siedemnasta. No zaraz będziemy kończyć, <laughs> tak. O, pochodnie mi się skończyły. Będziemy na pewno kończyć, bo będę zaraz wracać.
Dobra, Juli wbuduje jednak.
Tak?
Mhm.
Może faktycznie, słuchaj, tam jakaś piwniczka jeszcze, coś.
No właśnie idę zobaczyć. <clears throat> Bo na razie to on widzę fundamenty tylko stawia.
Ej, ty, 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 skąd tyś się tu po... A, ma... a matka kura skąd?
Hmm, nie wiem, czy tam jest coś na dole, ale tak trochę wygląda, jakby coś miało być.
No wiesz, niektóre domki mają to.
Ale on, ale mam wrażenie, że on to będzie dłużej niż dwa dni budował.
No to dobrze, może na jesień wybuduję.
Nie, no to na pewno. Drewniane. Kurczę, szkoda, że te te mm, nie stakują się te mm, od ptasiorów.
Mm.
Gniazda.
Aha, tak, tak, to też. Czekaj, nie to chciałam, chciałam, tutaj będzie J, tutaj remove i teraz będzie yy, yy, dół. Dobra, stąd będę szła dalej. Okej, to teraz powrót. Tak, i jestem tu, gdzie powinnam.
To wracaj, wracaj, bo mamy do zbicia Lucky Bloki.
A no tak, tak, już. Jeszcze tutaj.
Są dwa, więc zbijemy w tym samym momencie, zobaczymy, co kto komu wypadnie.
Dobrze, już tutaj tylko to jeszcze zbiję, że młot dobić. I młot mam na siedemdziesiąt sześć. Jak dobrze pójdzie w kolejnym odcinku, będziemy mogli go oddać na ulepszenie.
Pytanie, czy będziemy go oddawać, czy druga konewka?
A bo ja wiem. Czym się Lucky Bloki zbija?
Kilofem po prostu. Wybierz sobie, który chcesz.
Ten.
O.
Ja to dzięki!
A, masz Lucky Block.
Dzięki!
O!
A idź, panie, sam se wsadź te Lucky Bloki.
<laughs> Ja ciasto dostałem.
No smacznego.
No nie będę go... Aha, aha, no tak.
Bo ja jestem głodna i miałam fatygę. I mi się należało. Wiesz?
Mhm, dobrze.
Dobra, tutaj. A, zobacz, ile mamy ore w domu. Silver.
Silver... Nic.
No jak nic, zostawiałam.
No ale to ja chyba wziąłem na ten.
Aha, no to dobra, to ja tu to zostawię.
To dziesięć chyba jest potrzebne na, kone...
dziewiętnaście.
na kolejny upgrade, bo nie widzę tutaj nigdzie.
No to zostawię, bo... No to zostawiłam.
Nie, nie ma. <clears throat> Czyli kolejny upgrade dziesięć, dziesięć tych kosztuje.
Dobra, tu se...
Trzeba pamiętać.
No to dziewiętnaście przyniosłam.
Mhm.
Dobra, czekaj, zjem se to, zjem se jabłco.
Tylko jeszcze zerknę podlane, podlane, dobra.
O, i sałatkę.
O, ja się tak wygłodniłam w tej kopalni.
Zwierzątka. Też ogarnięte, jeszcze zbiorę te jagódki.
O, od razu lepiej w brzuszku, jak człowiek najedzony. Dobrze, to co? To możemy kończyć. Wszystko ogarnięte?
No już właśnie zbieram ostatnie te.
Została ci moja łopata może?
Yy, tak.
No tak nie mam i tak dziwnie mi to w ekwipunku wygląda. O, dziękuję. To się posprzedawało już? Tak. Dobra, to możemy iść spać.
Już skończę zbierać jagody.
No zbierz, sprzedaj, akurat będą.
Dobra, ale ja je właśnie chyba sprzedam wszystkie, bo one na razie nam są niepotrzebne i tak jeszcze mamy, także.
Sprzedaj, ja nie zostałam jagód praktycznie. No.
Dobra, ja śpię dzisiaj? Czy ty?
Mm, dzisiaj ty. No ja ostatnio spałam.
Dobra.
Dobrze, to my wam bardzo serdecznie dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Ze mną był Wojtek.
Byłem.
I byłam Seja, tak więc trzymajcie się. No i cześć.
Pa, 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 pa!